Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z Rimworlda. Czas się zająć naszą zapomnianą kolonią. No bo dawno jej nie odwiedzaliśmy po prostu. Nie będę już tego po prostu komentować, ale przyszedł czas na naszą kolonię. Ostatnio sporo się dzieje na live'ach. Kto ogląda live'y, ten wie. Zapraszam wszystkich na, na Twitchka. W linku macie yy, linka do, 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 do mojego kanału, gdzie odbywają się codziennie strumyki o osiemnastej. Kto jeszcze nie wie, to serdecznie zapraszam. No i nie było za bardzo kiedy nagrywać tych odcinków, ale postaram się poprawić. Eee, ale dobra, mniejsza z tym. I co tu wygląda? Jak to wygląda wszystko? Tu mamy jakiegoś questa dostępnego. Aha, to jest na temat rakiety. Tu mamy jakieś aktywne. Hmm. Akceptowana szesnaście dni temu. Aha, i to jest ten lamp. Okej, to dwie oso- te dwie osoby jeszcze będą z nami przez trzy dni. Spoko. A tu jest do statku, tak? Ta. A, a tu jest coś innego. Dobra, mniejsza z tym. Strasznie z budowaniem ta kolonia jest za, za, zacofana. My tutaj, kurna, już powinniśmy, moim zdaniem, powinniśmy mieć, kurna, jakieś łóżka dla każdego zrobione. Ogólnie każdy powinien mieć swój pokój. A nadal, a nadal jesteśmy w przysłowiowej dupie. Także dzisiaj zajmiemy się budowaniem na pewno. Kto tym budowniczym jest? Matemit. Matemit, co ty będziesz robił? Bo żarcia nam nie brakuje. W ostatnim odcinku coś tam zadbaliśmy o to, żebyśmy mieli trochę żywności. Eee, jest czerp, czerwiec jest. Czerpień. To chyba będzie czerwiec, co nie? Także pogodnie powinno być całkiem. Szkoda, że zwierzyny w ogóle nie ma tutaj w okolicy. Bo z tym, z tym jedzeniem to jest największy problem. My będziemy musieli znowu udać się na, na jakieś polowania gdzieś obok. Aha, tu jeszcze mamy trochę mięsa, dobra. Dobra, zobaczymy, co Matemit będzie robić. Jak niech sobie pod, pogra w te podkowy, to te samopoczucie mu się poprawi. I mam nadzieję, że zacznie budować. No i zarobiście, zaczął budować, o to chodzi. Buduj, panie Matemit. Skończmy te pokoje. Gdzie trochę spokoju. Energii nam, z tego co widzę, nie brakuje. Mamy cztery baterie, do tego mamy wiatraki. Te baterie fajnie by było gdzieś przenieść, ale na razie, póki co nie brakuje nam tej energii, to nie ma co kombinować, myślę. Temperatura. Właśnie, możemy zadbać jako, jakkolwiek o temperaturę. Aha, ta temperatura nam ucieka.
Bo tu mieliśmy dziurę, dlatego nam ta temperatura uciekała. O kurde. Dobra, ściany z czego my budujemy? Z granitu? Tak, to są granitowe ściany. Dobra, to sobie postawimy. Nie, no tutaj ścianę granitową. Niech to dobuduje. I możemy tutaj już powoli szykować te pokoje, żeby można było z nich korzystać. Także tu sobie tu myk, tu myk, tu myk, ok. Do tego kabel musimy przeciągnąć sobie. Kabel pyk, ok. W ogóle myślę nad nowymi seriami na kanale. Jeśli macie jakieś propozycje, co byście chętnie chcieli obejrzeć, to możecie w komentarzu coś zaproponować. Jestem otwarty na wasze propozycje. Jak coś ciekawego, coś co mnie zainteresuje, wybierzecie, to bardzo możliwe, że po prostu ogramy sobie tą gierkę. Najlepiej nie jakąś single player, tylko taką albo jakąś koopową. Na pewno nie jakąś długą kampanię, bo za bardzo ja nie lubię przechodzić długich kampań. Także może macie jakieś propozycje, to piszcie śmiało. Dobra, ten magazyn raczej zostawimy, jego nie będziemy przenosić. No i fajnie. Aha, Matemit już nie ma co do roboty. Dobra, to mu trzeba dać... Ee, czy my granit możemy skądś wycinać? Mamy gdzieś granit. Jeszcze tu mamy granit, okej. Fajnie by było, żeby ktoś powycinał ten granit. To damy z dziesięć. Czy ty się tym zajmiesz? Tak, on się tym zajmie. Dobra, niech zapierdziela. W takim razie. Aha, to Piotrek. A Matemit? Panie Matemit, ty jesteś słaby kucharz, to nie chcemy cię. Myśliwy, badacz. Aha. Fajnie by było zrobić drugi stół do badań w takim razie. I tutaj chyba sobie zrobimy laboratorium. To mamy taką salę produktywną, tu będzie laboratorium, tu będzie pokój. Także na pewno stół do badań by nam się drugi przydał. Ten mamy z granitu. Ile mamy stali? trzysta. Hmm. Mm, mm, mm. To stali sto potrzeba. A tu ile jest tego? dziewięć. Okej. Dobra, to zrobimy to. Hmm. Szkoda, że te drzwi tutaj dałem. Bo bym postawił obok jeszcze drugi stół do badań. To najwyżej potem o, przeniesiemy te drzwi jakoś.
Dobra, jak z tą temperaturą? Już jest całkiem ciepło, tu jest dziewiętnaście stopni, czternaście. Dobra, to gituwa. A jak z ekwipunkiem stoimy? Czy ktoś potrzebne ciepłe ubrania? Aha, ten lamp, oni się i tak zawijają niedługo. Ten drugi chłop też się zawija niedługo. On jakąś rzeźbę nam robi. Oj, zaraz skończy. Zobaczymy, jaką tą rzeźbę zrobi. Zrobił jakąś rzeźbę. Ze stali. E, jakoś normalna. O, lepsza taka niż żadna, co nie? Także może sobie w kuchni damy tą rzeźbę. Gdzie by ją sobie tu dać? Albo tutaj, w hali produktywnej. O. Tu sobie damy. W sumie ten stół też bym sobie przeniósł. I do tego byśmy zrobili krzesło ze stali. Wszystkie mają. Dobra, to stalowe krzesło jakieś. Meble bym wolał z drewna robić, ale no na tej pustyni to za bardzo, znaczy na tej zimie nie ma za bardzo drzew. No trudno. Dobra, to to mamy. Każdy poszedł spać. Okej, a temu co jest? Ból pleców, wygryzienie, lis polarny, rozcięcie, krótki łuk. Okej, niedożywienie. Czemu on niedożywiony jest? Fajnie by było, jakby ktoś zaczął jakieś posiłki trzaskać. Um... Aha, bo my nie mamy tu nastawione, żeby robili cokolwiek. Dobra, to prosty posiłek. Bez końca, dobrze, też bez końca. I to też bez końca damy. Dobra, to zaraz ktoś powinien te posiłki ogarnąć. No i zaraz znowu będziemy się, musie-, się musieli udać na jakieś polowania tu obok. Do tej, um, do tej drugiej naszej mapki. Tu mamy renifery jakieś. Renifery, koziorożce, o. To możemy tam wysłać w sumie Matemita. A Redwinę co robi? Ona badaniami się zajmuje. Hmm. Dobra, to ja bym jeszcze to przetransportował. Cholera, jak to przetransportować? W sumie jakbyśmy wzięli to tutaj. Okej, każdy śpi. To jak wstaną, to niech to ogarną. E, wziąłbyś to, przetransportował. I sobie ten stół tu obok postawimy po prostu.
I, i, i. I będzie gitara. Dobra, to bierzemy teraz ten stół, przenieść. Tutaj myk. Mm, przenieść cyk. Jeszcze jedno krzesło zrobił yy, tutaj. A tu jeszcze mamy jakąś rzeźbę z granitu, słabą. O Jezu. Kto to robił takie słabe rzeźby? Okej. Tu, tutaj możemy w sumie taką jadalnię zrobić. Jakiś taki pokój rekreacyjny. Jak żeśmy już wzięli ten, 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 ten stół do wytworzenia rzeźb. To weźmiemy tutaj, przeniesiemy to, to. Fajnie by było, żeby ktoś się tym zajął. Jak skończysz, to ogarnij to. I, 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 i co? To możemy w sumie rozebrać i to przenieść. O, tutaj. To już te pokoje będą mieli wszyscy osobne. Aha, jak to ogarniesz, to jeszcze to ogarnij, panie Matemit. I, i, i ten, te łóżko sobie zaraz tutaj przetransportujemy. Te krzesło też byś ogarnął. Przenieś myk. Lamp teraz tu będzie, okej. Weź panie lamp. O, no i dobra. No i zarąbiście, mamy to ogarnięte. Pokoje są ogarnięte. Mm. To bym jakieś krzesło jeszcze dorobił. Dali jeszcze nam trochę zostało, to ja bym porobił za dwa te krzesła. Niech mają. No i zaczyna powoli to wyglądać. Zaraz cegłami będziemy musieli podłogi rozłożyć. I, i, i będzie git. Dobra. Mm, musimy wysłać... Ym, kogo by tu wysłać? Piotrka to tak średnio. Hmm, jakby to zrobić? Albo dawaj, Piotrek. Bierz ten łuk. Byku. I Matemita i Piotrka po prostu wyślemy tutaj, żeby coś nam upolowali. Go, go. E, Piotrek, Matemit. Przedmioty. Przedmiotów żadnych nie potrzebujemy wziąć. Um, Dobra, weźcie sobie te lekarstwa jak chcecie, myk. Mam nadzieję, że całego żarcia. Nie, nie wzięli całego żarcia. Zarąbiście. Trochę sobie tam jedzonka wzięli i powinno im starczyć. Dobra, badania żeśmy zrobili. Co my teraz robiliśmy? Kowalstwo robiliśmy. To teraz chcemy zrobić... Co my chcemy? Obróbkę maszynową chyba chcemy zrobić. W końcu będziemy mogli jakieś bronie zaraz robić. Dobra, go, obróbka maszynowa. To jest to, czego potrzebujemy. O kurde. Wiecie, jeśli tu jest wolne, to ja bym e, wyłączył to. To też bym wyłączył. Tu też jest wolne. A to ktoś zajmie chyba te łóżko. Przynajmniej powinien. Bo tej energii nam cholera brakuje. Hmm. Ten wiatrak jakbyśmy jeden tu przenieśli, to by było najlepiej. Tylko na budowę wiatraka potrzebujemy sto stali. Okej. Dobra, oni już dotarli. Także ziomki, bierzecie się za, za polowanie na koziorożce. Koziorożce raczej nas nie zaatakują. Przynajmniej nie powinny, jak będziemy chcieli je zabić. O kurde, jakiś najazd. A dobra, to na tą kolonię, gdzie jest więcej kolonistów. Oj, ma jakiś łuk. Temu lampowi też bym coś dał. Nawet, o, weź sobie ten nożyk, dobra. A ci niech tu idą. Okej, czy on od razu będzie atakować? Fala zimna jakaś teraz jeszcze się pojawiła. On chyba od razu atakuje. Nie, jeszcze nie będzie od razu atakować. Dobra, to wy weźcie. Zajmijcie się tymi koziorożcami. Tu trzeba patrzeć, czy ten chłop nie najeżdża. Nie najeżdża, dobra. Tu napierdzielać. Dawaj, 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 dawaj. Koziorożec zemsta? Kurde, ej. Ej, koziorożec, bez takich, dobra. Porobiony. Ten nadal nie atakuje, okej. To dawać. Dawać tego koziorożca. Dobrze, że jeden się zemścił, a nie całe stado, nie? Bo ze stadem już by było ciężej. Dobra. Uciekaj może, bo się... Nie daj Boże, cię zaatakuje. Dawaj, napierdzielać. Ojej, oj. Już mam rzeźbę. Kolejna rzeźba została zrobiona. Nice.
Jaką zrobiłeś? Dobrą. No i fajnie. To może w naszym laboratorium Dextera pierdol-, pierdzielniemy. E, dobra. Dobra, tego możemy przenieść. Nie zjedz. Aha, musimy jakieś wolne miejsce zrobić. Dobra, to w sumie możemy ten magazyn... O, zwłoki. Przenieść. Tego trzeba dobić. Myk. I jeszcze produkcja. Miejsce rzeźnicze. O. Dobra. Dobra, cyk. Następnie weź dobij tego. Ten jeszcze nie atakuje? Aha, rozpoczynają atak. Dobra. Eee, no dobra, to trzeba wybudzić wszystkich. Pełna gotowość, koloniści. Będzie nas atakować jakiś groźny bocian. Dobra, to ten ma łuk. Z łukiem tutaj niech się ustawi. Mm, szare dwina niech się tutaj ustawi. Zobaczymy tutaj jak sytuacja. E, dobra, myk. Weź go przetransportuj. E, myk. Przetransportuj. Komuś kucharstwo musimy ustawić. Mati ma jeden. Dobra, to Mati niech się tym zajmie. <clears throat> I tak, ee, obraz tworzenie. Dobra, gotowe. Jak z tym chłopem? Coś tam próbuje zaatakować. Inspiracja rekrutacją lamp. A, dobra. Nie mamy kogo zrekrutować, także to nam się nie przyda do niczego. Tu już atak trwa. E, ten chłop nie ma szans. Dawać, dawać, dawać. Nice. Chyba że spróbujemy zrekrutować tego gościa. Nocny Marek, rozbijaka, estetyzm. Rozbijaka. Walka wręcz. Mm. Okej. On sztu- sztuką może się zajmować. Chyba nie jest jakaś słaba postać. Możemy go spróbować zniewolić. Tutaj go cyk. Dawać go, kurde, do niewoli. Dobra, myk. Cyk, cyk.
Okej. Za ile on? cztery godziny. O kurde. Jest jakiś lekarz wolny. Redwina jest wolna. Zobaczymy, może uda się go wyratować. Mm. Ty, pana. Ktoś nie miał tego oprawiać? Halo. Aha, okej. Proszę mi to ogarnąć. Kurde, nie wiem, czy się zdążymy go wyratować. Dobra, go. Biegnie po lekarstwa. Ile mamy czasu? Dwie godziny. Ej, uda się go wyratować. Zarobiście. Dobra, to go zrekrutujemy w takim razie. Spróbujemy go zrekrutować. Ten ziomek nie ma co robić. Chłopie, czemu nie masz co robić? A ty jesteś górnikiem. Kurde, to idź kopać. A, zaraz ci tu robotę znajdę. Tu masz dużo. Kopaj, kopaj, pana. Tu masz coś do wykopania. Tu jeszcze więcej do wykopania. Dobra. Ci już ogarnęli? Ogarnęli. Ile tego mięsa? sto dwadzieścia. Dobra, trzeba ich odesłać. Mm, stwórz karawan, myk. Akceptuj tych dwóch, przedmioty. Eee, to wszystko, to wszystko. Dobra, go. Dobra, już trochę żarcia będzie. Tu fauna, nic nie mamy, nadal zwierząt na tej naszej zimie. A myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. Widzimy się w kolejnym. Na razie, na razie, yo, yo.